Ekoanimki z Gimnazjum dwadzieścia siedem zapraszają na film.
Ekozmiany wprowadzamy.
Do ekodziałania wszystkich zachęcamy.
Pokażemy w wielkim skrócie.
Nasze szkolne eko-życie.
Zobacz, to nie takie trudne.
No i wcale nie jest nudne.
Powiem więcej, powiem szczerze.
Ekologia jest dla ciebie.
Więc już dłużej nie zwlekajmy. Zaczynajmy!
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 Od wielu lat organizujemy zbiórki surowców wtórnych i to nie tylko w szkole, ale i wśród mieszkańców naszej dzielnicy.
Do końca października zebraliśmy
dwieście kilogramów makulatury, pięćdziesiąt kilogramów baterii, dwadzieścia kilogramów puszek.
Już po raz drugi zorganizowaliśmy zbiórkę zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. W maju zebraliśmy największą ilość zużytego sprzętu wśród sosnowieckich szkół.
Zorganizowaliśmy w naszej szkole akcję Moje drzewko, mój dar dla ziemi.
Posadziliśmy drzewa iglaste i krzewy w parku szkolnym oraz sto pięćdziesiąt buków w szkółce leśnej.
Już po raz piąty zorganizowaliśmy giełdę kwiatową. W maju sprzedaliśmy siedemset pięćdziesiąt roślin.
Dwa razy do roku organizujemy akcję Sami sprzątamy, sami dbamy.
Sprzątamy wspólnie około osiemdziesięciu arów parku, boiska i teren wokół szkoły.
Już po raz drugi włączyliśmy się w akcję Pomóżmy sosnowieckim kasztanowcom.
Uczniowie obkleili kasztanowce rosnące w parku szkolnym, wokół boisk oraz przy ulicach naszej dzielnicy. Przez cały rok segregujemy w szkole odpady.
Zbieram plastikowe butelki do recyklingu.
Oraz nakrętki na wózek inwalidzki dla Julki.
I tak oto w wielkim skrócie
Poznaliście nasze szkolne ekożycie.
bądźcie eko!
Nie zwlekajcie!
Z nami i z Tesco działajcie!
Z nami i z Tesco działajcie!